Prezydent Kałmucji wierzy, że szachy przybyły na Ziemię z kosmosu. Na szachownicy są sześćdziesiąt cztery pola i D N A składa się z sześćdziesięciu czterech jednostek. To nie jest przypadek, mówi. Jeżeli chcecie dowiedzieć się o tym czegoś więcej, obejrzyjcie dokument Planeta Kirsan. Ale najpierw posłuchajcie rozmowy z jego autorką, Magdaleną Piętą.
Magda, Planeta Kirsan to niesamowity, wielowarstwowy film. Jak doszło do jego realizacji? Czy to było tak, że szukałaś tematu, ponieważ chciałaś zrobić dokument? Czy raczej historia sama do ciebie przyszła, a ty stwierdziłaś, zróbmy o tym film?
Po pierwsze, bardzo dziękuję za taką przyjazną opinię. Z Planetą było tak, że pracę nad nią zaczęłam w ramach projektu Polska-Rosja Nowe Spojrzenie. To był taki projekt organizowany już kilka lat temu e, przez firmę Eureka Media przy współpracy Instytutu Adama Mickiewicza oraz szkół filmowych, który polegał na tym, że studenci z Polski e, mają szansę, żeby pracować nad projektem filmu dokumentalnego w Rosji i o Rosji, a studenci z Rosji mają szansę, żeby przyjechać do Polski i tutaj też robić film. E, I w ramach drugiej edycji tego projektu e, ja właśnie zaczęłam pracę nad planetą. To się zaczęło tak naprawdę, czy temat do mnie przyszedł? To zaczęło się od zupełnie niewinnego artykułu w internecie dotyczącego człowieka, który chce kupić mumię Lenina, z którą Rosjanie nie bardzo wiedzą, co zrobić. I on chce kupić tą mumię, mówiąc, że Lenin tak naprawdę pochodzi z jego narodu, znaczy z jego jakby nacji. I chce tą mumię Lenina zabrać do swojej republiki, postawić w mieście, wybudować nowe mauzoleum. I tym człowiekiem był Kirsan Ilumżynow. I kiedy przeczytałam o takim dosyć radykalnym pomyśle, to, to zastanawiałam się, czy ten człowiek ma coś jeszcze, jakieś jeszcze inne historie do zaoferowania. No i zaczęłam czytać o Kirsanie. Przeczytałam o szachowym mieście, przeczytałam o tym, że wprowadził szachy do szkół. No i najpierw pomyślałam, że to jest nieprawda, a potem pomyślałam, że trzeba pojechać i sprawdzić.
Mhm. Czyli to wyszło wszystko tak naprawdę od Kirsana, a chłopcy, których też oglądamy w filmie, ten motyw jakby pojawił się dopiero później, tak?
Tak, ten motyw się pojawił później, chociaż od początku było jasne, że ta perspektywa, z której my chcemy opowiadać tą historię, to jest perspektywa dziecięca. Że to jest perspektywa dziecka, które w tym świecie uczestniczy. I z chłopcami to jest tak, że ja ich poznałam w czasie pierwszego wyjazdu do Kałmucji.
I na początku oni mieli być bohaterami, ale problem polegał na tym, że ich trener nie zgadzał się na zdjęcia, w związku z czym mieliśmy innych bohaterów, mieliśmy inną bohaterkę bardzo długo i jakby ten projekt był przygotowywany z myślą o niej, po czym okazało się w momencie, jak jechaliśmy na zdjęcia, że kiedy już byliśmy na zdjęciach, że jej po prostu tam nie ma, bo wyjechała na zawody.
Ponieważ nauczyciel mówi chłopcom w filmie, że nie ma trzecich i drugich miejsc, jest tylko pierwsze. Czy w momencie, kiedy zaczynaliście realizację filmu, czy wiedzieliście, że chłopiec wygra?
Nie, nie, nie. <laughs> Nie, nic takiego nie wiedzieliśmy. Co więcej, Alehan jechał tam, no, no nie jechał bynajmniej po wygraną. To znaczy on jechał z takim nastawieniem i właściwie, że tak powiem, tak był obstawiany, bo oni są, każdy z tych uczniów jest, jakby są wobec niego konkretne oczekiwania, więc z Alehanem było tak, że nikt specjalnie nie liczył na, na, na wielki sukces. Natomiast wszystko, co się wydarzyło, wydarzyło się już, już na miejscu. No.
Można powiedzieć, że mieliście szczęście w tym przypadku.
I <laughs> tak, mieliśmy, mieliśmy bardzo dużo szczęścia.
Tak. A jak to wygląda? Pojawiły się jakieś problemy na planie z realizacją filmu? Jak to wygląda z jakimiś zgodami w, w przypadku takiego, takiej autonomii, takiego państwa trochę jakby totalitarnego, prawda?
E, tak, tak, to znaczy yy, Kałmucja to jest takie państwo, gdzie ten totalitaryzm, hmm, jakby to powiedzieć, no, powiem tak, ze zgodami na zdjęcia było tak, że y, bardzo łatwo było je uzyskać na papierze z daleka, natomiast bardzo trudno było je potwierdzić, znaczy łatwo było uzyskać deklarację dobrych chęci, natomiast bardzo trudno było dostać taki papier, na którym byłaby pieczątka i byłby podpis kogoś ważnego, kto by się na zdjęcia zgadzał. Umówienie wywiadu z Kirsanem y, zajęło nam trzy lata.
Trzy lata. A w ogóle ile trwała realizacja?
Realizacja filmu trwała cztery lata, z czego, y, znaczy to były takie coroczne wyjazdy y, kilkutygodniowe, czy tam no kilku, kilkunastodniowe, w trakcie których robiliśmy głównie dokumentację. No i, i pierwsza trudność była jakby właśnie związana z problemem organizacyjnym, na przykład z tym, że organizatorzy zapomnieli nam powiedzieć w momencie, kiedy umawialiśmy się, że jedziemy kręcić dzieci na zawodach i to już określone dzieci, że zapomnieli nam powiedzieć, że te zawody skrócili o parę dni, w związku z czym jak przyjechaliśmy, to już ich nie było, że Kirsana notorycznie nie było w tej republice. No i koniec końców z tym, że tak jak mówiłam, no bohaterką miała być dziewczynka, która, no, której w momencie, kiedy byliśmy już na zdjęciach ostatnim razem, po prostu okazało się, że w republice nie ma, bo, bo wyjechała.
Mhm. W pewnym stopniu odpowiedziałaś mi na moje kolejne pytanie, ale mimo wszystko zapytam, co było najtrudniejsze przy realizacji tego filmu?
To udzielę takiej odpowiedzi może, o której bym nie pomyślała wcześniej. Najtrudniejsze chyba było to, jak opowiedzieć tą historię w sposób, który pozostawiłby tym bohaterom mm, margines bezpieczeństwa. To znaczy, jak to opowiedzieć, nie przekłamując tej rzeczywistości, czyli nie stworzyć jakiegoś poematu pochwalnego na temat wspaniałego Kirsana, który ich wybawił od nieszczęść na stepie, a jednocześnie Żeby pokazać ich tak i żeby tak o nich opowiedzieć, żeby potem nie stała im się krzywda, żeby nagle się nie okazało, że na przykład y, nauczyciele szachowi nie mają pracy, y, czy że chłopcy muszą z Kałmucji wyjechać. To, to było coś, co było takim najtrudniejszym elementem od początku zdjęć, to znaczy myślenie o tym, jak w ogóle tą historię skonstruować.
Mhm. Ale udało się, skonstruowaliście bardzo symboliczny film tak naprawdę, trochę o tym systemie, czy bardzo, głównie o tym systemie. I tego bardzo Ci gratuluję, a także dziękuję Ci za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Zapraszam na film oczywiście jeszcze raz, jeśli będzie.